Kamil Chanas, jak ocenisz dzisiejsze spotkanie inaugurujące sezon 2024-2025 w Trapezie?
No, bardzo nerwowe, takie nieskuteczne, zwłaszcza na początku. Wiadomo, inauguracja, przegraliśmy pierwszy mecz i no, bardzo chcieliśmy tutaj wygrać, wypełniona hala po brzegi, no fantastycznie się grało przy tej pełnej publiczności. Nie myślałem, że jeszcze poczuję te emocje, że trafię trójkę, wszyscy się będą cieszyć. Więc no, dla mnie był to mecz o tyle istotny, że dzisiaj pokazałem sobie, że mogę jeszcze pomóc tej drużynie i tak bym chciał po prostu, żeby nadal było, żeby ci młodzi ludzie grali, żebym ja im minut nie zabierał, żeby czuli się, że ja im pomagam, a nie przeszkadzam. Dziękuję kibicom za to wsparcie, bo w pewnym momencie ten defense poszło szeroko.
Ale tutaj wspomniałeś za kulisami, że ten przegrany mecz we Wrocławiu w tobie siedział.
Strasznie, naprawdę strasznie. Pierwszy mecz, dużo ludzi przyszło ode mnie, więc no trzeba wziąć na klatę. No, 2 na 12 z gry zdarza się co jakiś czas. No, czysta statystyka, teraz było lepiej, ale rzeczywiście tamten mecz był troszeczkę taki nerwowy, pierwszy i Śląsk dobrze zagrał, więc było, minęło, najważniejsze, że dzisiaj wygraliśmy, bo był moment kryzysowy w pewnym momencie.
Zapominamy o meczu we Wrocławiu i zapominamy też o twoim lekkim urazie, którego tam się nabawiłeś, wszystko już jest dobrze.
No tak, no słuchaj, skoro pytasz, no naciągnąłem dwójkę w pierwszym meczu, w pierwszej kwarcie i prawda jest taka, że powinienem powiedzieć stop, ale przez to, że tyle ludzi było, głupio mi było, przyznaję się, głupio mi było się przyznać. Kurde, ja pierdzielę, po pierwszej kwarcie 39-latkowi dwójka wybuchła i trzeba zrobić przerwę. Także zostałem doprowadzony w Sportsmedic we Wrocławiu do używalności i muszę iść jeszcze raz na pewno.
Treningi, powrót, teraz już taki powrót przez duże P na dobre właśnie tutaj w Trapezie, przez tą atmosferę, przez ten wynik, przez to wszystko.
No tak, słuchaj, pierwszy mecz, inauguracja, tu prezesi wszystko przygotowali. Rozwijają się naprawdę prężnie. Ten nowy trapez, tu Wiperia widzę jest, bardzo dużo sponsorów, partnerów. Ludzie chcą koszykówki w Lesznie, więc niech będą cierpliwi i naprawdę wspierają tą drużynę na dobre i na złe. Ten sezon jest na przetarcie, natomiast myślę, że fajne lata, będę cały czas powtarzał, fajne lata przed koszykówką w Lesznie.
I fajny najbliższy tydzień, bo jedziemy do Kościana na derby.
Jedziemy do Kościana, w środę, słuchaj, wywiad z Lotkiem będę miał, więc nie wiem, jak to pogodzę, prosto z wywiadu z Lotkiem, dzida do Kościana i mam nadzieję, że po zwycięstwo, potem chyba gramy w sobotę z WKK tutaj w trapezie, więc będzie się działo.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.